Rozstania nie muszą być bolesne i długie, szczególnie te z bankiem. Wystarczy kilka odważnych kroków, aby znaleźć lepszy i tańszy. Wystarczy kilka chwil, by cieszyć się kontem aktywnym, nie płacić za przelewy i korzystać bez opłat z wszystkich bankomatów w Polsce. A gdy zapomnisz portfela, zawsze możesz skorzystać z biometrii wypłat w bankomacie za pomocą dotyku. Odwiedź najbliższą placówkę Banku Spółdzielczego w Lubaczowie i zapytaj o konto aktywne. Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Poznasz nas na nowo.
Automarket Centrum Spółka Cywilna Bajor i Przygoda oferuje samochody używane różnych marek, sprzedaż, komis i leasing. Zapraszamy na zakupy. Mielec, ulica Moniuszki osiem, telefon pięćset dziewięć pięćset dwanaście osiemset siedemnaście. Serwis sponsorują autoryzowana stacja naprawy pojazdów Autotest w Lubaczowie. Naprawimy, zatankujemy, umyjemy wszystko szybko, tanio i profesjonalnie.
Cześć, jestem Gosia. Od zawsze pasjonowały mnie techniki makijażu i pielęgnacja urody, dlatego wybrałam kosmetologię. P W S T E to jedyna uczelnia na Podkarpaciu, gdzie ten kierunek jest bezpłatny. Podczas zajęć korzystamy z profesjonalnego sprzętu, a duża liczba godzin laboratoryjnych pozwala mi nie tylko poznać zabiegi, ale także nauczyć się ich wykonywać. Jeśli chcesz zgłębić sekrety kompleksowej pielęgnacji ciała, obierz kierunek na Jarosław.
Telewizja Lubaczów, Iwona Buczko, witam serdecznie wszystkich oglądających nas za pośrednictwem telewizji kablowej w Lubaczowie i Horyńcu, a także widzów oglądających nas w internecie. Przed nami najnowsze wydanie naszego cotygodniowego serwisu w Obiektywie. Już w najbliższy czwartek, pierwszego września, mury szkół znów zapełnią się uczniowską wrzawą po ponad dwumiesięcznych wakacjach. My sprawdzaliśmy, ilu absolwentów gimnazjów wybrało naukę w lubaczowskich szkołach ponadgimnazjalnych i jak działalność prowadzonych przez siebie placówek po zapowiadanej reformie oświaty widzą ich dyrektorzy. Dziś rozmowa z wicedyrektorem Liceum Ogólnokształcącego w Lubaczowie, Zbigniewem Urbanem.
W tym roku mamy pierwszoklasistów sto, na dzisiaj sto sześćdziesiąt sześć osób. sto sześćdziesiąt sześć osób to nam dało możliwość utworzenia przy spełnianiu wymogów przedstawionych nam przez organ prowadzący sześciu klas. Tak to wygląda. Czyli to jest porównywalna liczba do tej liczby z poprzednich lat, bo tak mniej więcej nam się to układa, sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt sześć. I tak jak powiedziałem, przy spadającej ilości uczniów gimnazjum ta liczba uczniów jest dla nas, no taka, można powiedzieć, satysfakcjonująca. Yy, tym bardziej trzeba pamiętać, że część młodzieży w tej sytuacji gimnazjalnej idzie poza powiat. Dlaczego tak się dzieje, to już jest pytanie do szerszej, trzeba by się było zastanawiać w jakimś szerszym gronie. Zaproponowaliśmy praktycznie te same profile, które do tej pory, znaczy perspektywę uczenia się. No wiadomo, te preferencje wśród młodzieży się zmieniają. W tym roku mamy dość duży, nawet ku naszemu zdziwieniu, nabór do klasy, która jest przewidywana jako klasa językowa. Jest też zadowalający nabór do klas biologicznych i w tym roku też do klasy matematyczno-fizycznej. Natomiast profile takie jak ekonomiczny, no nie bardzo cieszył się popularnością. Jest też mniejsze zainteresowanie humanistyką w porównaniu z tym, jak było w poprzednich latach, bo były lata, gdzie mieliśmy po dwie, a nawet trzy klasy z rozszerzonymi przedmiotami z zakresu typu historia. Natomiast w tej chwili jest to troszeczkę w takim, można powiedzieć, odwrocie. Co się składa na popularność naszej szkoły? No myślę, że po prostu dobra zdawalność matury, bo w tym układzie, jakim tutaj nam to matura wychodzi, to jest to zdawane na poziomie bardzo dobrym i świadczącym o tym, że ten podstawowy wymóg, jaki ma spełnić szkoła typu liceum, przygotować ucznia do matury, spełniamy w sposób zadowalający i to oznacza jednocześnie możliwość no, dalszego kształcenia się, bo dzisiaj trzeba pamiętać, matura jest jednocześnie egzaminem wstępnym na, na studia.
Dyrektor Urban uważa też, że zapowiadana reforma edukacji, mająca między innymi przywrócić czteroletnie licea, to z punktu dydaktycznego dobre wyjście, zarówno dla uczniów, jak i nauczycieli.
Trzyletnie liceum jest liceum, można powiedzieć, nie jest to do końca liceum. Dlatego, że ten czas możliwego przygotowania się ucznia do matury, a to powiedziałem już, jest taką główną preferencją szkoły licealnej, bo liceum przecież nie daje żadnego zawodu, ono przygotowuje do dalszej nauki, więc trzy lata i w tym systemie, gdzie profilowanie zaczyna się dopiero od klasy drugiej, jest to zbyt krótki okres. Więc powrót do czteroletniego liceum, czyli do tego układu, jaki był wcześniej, daje możliwość po prostu lepszego, efektywniejszego wykorzystania pracy przez samego ucznia tego czasu, no i tak samo daje możliwość lepszej pracy dla nauczyciela. Czyli sumując to wszystko razem, jeśli połączymy I pracę nauczyciela rozłożono na cztery lata, i pracę ucznia rozłożono na cztery lata, to to daje większe szanse lepszego zdania tej matury w takim układzie, jaki ona jest, niż ta praca skumulowana tak naprawdę, jeśli chodzi o przedmioty rozszerzone, na półtorej roku, bo to jest druga klasa i trzecia klasa, trzeba pamiętać, kończy się wcześniej, prawda? Więc ten kierunek zmian dla nas jest, można powiedzieć, dobry, bo on jest dobry z punktu widzenia dydaktycznego. Siatka godzin będzie tutaj ważna, ile, jak te godziny się zmienią, na ile będzie ich więcej, prawda? I teraz każda szkoła będzie musiała to po prostu rozpatrzyć indywidualnie. Problem polega na tym, że w tej chwili coraz więcej nauczycieli pracuje na niepełnych etatach. W województwie naszym jedna trzecia nauczycieli to są niepełnoetatowi nauczyciele. I na pewno dyrektorzy podejdą to w ten sposób, że będą starali się wrócić do tego, żeby ci nauczyciele mieli pełne etaty, a w miarę potrzeby na pewno będą zatrudniani kolejni. Ale mówię, to jest kwestia siatki godzin. Ile przybędzie godzin z danego przedmiotu, bo to jest baza. Nie, będą godziny, będą zatrudnienia. Nie będzie godzin, nie będzie zatrudnień. No i teraz na ile młodzieży zechce przyjść po prostu do danej szkoły, czy będą, tak jak w naszym przypadku, jeśli się okazuje, spora grupa ucieka poza, poza powiat.
Ubiegły piątek zakończył się cykl piątych międzynarodowych letnich koncertów organowych Lubaczów dwa tysiące szesnaście. Przez dwa miesiące w obu lubaczowskich kościołach prezentowali się muzycy światowej klasy. Opiekę artystyczną nad koncertami objął profesor Marek Kudlicki, od wielu lat łączący światowe występy organisty wirtuoza z działalnością dyrygencką, oraz profesor Zbigniew Kruczek, lubaczowianin, koncertujący na całym świecie organista, pracujący i mieszkający obecnie w Belgii. To właśnie Zbigniew Kruczek ósmego lipca zainaugurował pierwszy z czterech tegorocznych koncertów w swoim dawnym kościele parafialnym, lubaczowskiej konkatedrze. Na organach rozbrzmiały utwory francuskie, belgijskie i polskie, okraszone osobistym wątkiem, czyli własną kompozycją muzyka. Oddanie prawdziwego kunsztu organisty umożliwiły trzydziestodwugłosowe organy z konkatedry, które zresztą Zbigniew Kruczek inaugurował pięć lat temu.
Zawsze ze wzruszeniem gram tutaj ten koncert, bo jak byłem mały, jak mieszkałem w tym mieście, nie było organów. Teraz już są, już, już są dwa instrumenty. Znakomity jest ten nowy w kościele Świętego Karola, barokowy, bardzo ładny instrument, a tutaj jest instrument symfoniczny. No muszę pogratulować mieście Lubaczowi, że, że ma tak dwa Instrumenty chyba tutaj w regionie to, to jest w ogóle unikat.
Nowością w tegorocznych koncertach było dołączenie kościoła pod wezwaniem świętego Karola Boromeusza w Lubaczowie do mapy spotkań miłośników muzyki organowej. Z pewnością wpływ na taki bieg wydarzeń miało pozyskanie na początku tego roku przez parafię pod wezwaniem świętego Karola organów piszczałkowych, których możliwości mogły w pełni wybrzmieć właśnie podczas koncertów. To właśnie na nich dwudziestego drugiego lipca na kolejnym spotkaniu zagrał Wacław Golonka z Krakowa, organista, absolwent Akademii Muzycznej w Krakowie oraz Hochschule für Musik w Wiedniu, laureat konkursów organowych w wielu miejscach na świecie.
Cieszę się, że mogłem się z Wami podzielić tą muzyką, którą ja kocham i bardzo chętnie gram. Chcę Państwu pogratulować tego instrumentu, bo jak to już było wspomniane wcześniej, firma Flentrop, holenderska firma, jest firmą znaną i cenioną na całym świecie. W Polsce jest to drugi instrument, doskonały instrument nadający się do, przede wszystkim do muzyki barokowej. Mendelssohn jako romantyk też myślę, że zaprezentował się całkiem nieźle na tym instrumencie. W ogóle myślę, że ten program dzisiejszy pokazał te organy z różnej strony. Były i głosy ciche, i fletowe, i pryncypałowe, i były głosy solowe, i pełne brzmienie organów, także myślę, że ta różnorodność Państwu sprawiła radość i to było moją intencją.
W sierpniu ze słuchaczami w konkatedrze spotkał się Marcin Armański z Kielc, organista kościoła klasztornego, a także kierownik artystyczny festiwali organowych na terenie Dolnego Śląska oraz w kościele pod wezwaniem świętego Karola Boromeusza sopranistka Agnieszka Pias z Poznania i organista Marek Kudlicki z Wiednia, których występ zakończył tegoroczny cykl koncertów. Patronat nad piątymi międzynarodowymi letnimi koncertami organowymi w Lubaczowie sprawował biskup diecezji zamojsko-lubaczowskiej Marian Rojek. Starosta lubaczowski i wójt gminy Lubaczów zapraszają dwudziestego ósmego sierpnia do Krowicy Samej na dożynki powiatowe. Święto Plonów rozpocznie msza święta o godzinie trzynastej na dziedzińcu Szkoły Podstawowej w Krowicy Samej. Po nabożeństwie część artystyczna, a w niej między innymi występy zespołów folklorystycznych, przegląd sztuki ludowej i konkursy wieńców dożynkowych i kulinarny, a na zakończenie zabawa taneczna. Miejsko-Gminna Biblioteka Publiczna w Oleszycach zaprasza dzieci na spotkanie z Teatrem Maska z Krakowa. Podczas spektaklu Pod Starym Wawelem Przygód bez liku. Spektakl trzydziestego sierpnia we wtorek o jedenastej w sali widowiskowej Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Oleszycach. Wstęp bezpłatny. Miasto Lubaczów zaprasza na pierwszy kiermasz rodzinny Między nami mamusiami. W sobotę dwudziestego siódmego sierpnia od godziny dziewiątej na targowisku miejskim Mój Rynek przy ulicy Handlowej w Lubaczowie. Udział w kiermaszu jest bezpłatny. Więcej informacji na stronie w w w kropka lubaczow kropka p l. Państwowa Wyższa Szkoła Techniczno-Ekonomiczna w Jarosławiu i burmistrz miasta Lubaczowa zapraszają na spotkanie organizacyjne związane z bezpłatnymi dziennymi studiami w Lubaczowie. Oferta skierowana jest do młodzieży, osób pracujących i starszych, które w mieście będą mogły studiować między innymi turystykę i rekreację, europeistykę, zarządzanie, Oraz bezpieczeństwo wewnętrzne. Spotkanie organizacyjne dziewiątego września o siedemnastej w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Lubaczowie. Dyrektor Muzeum Kresów w Lubaczowie oraz dyrektor Teatru Autorskiego Magapar zapraszają na spektakl Teatru Światła Magapar Orfeusz o miłości, która zwyciężyła śmierć. Spektakl w Zespole Zamkowo-Parkowym przy Muzeum Kresów w Lubaczowie w sobotę dwudziestego siódmego sierpnia o godzinie dwudziestej pierwszej. Scenariusz na podstawie mitu, reżyseria, scenografia i choreografia Barbara Time. To wszystko w dzisiejszym serwisie. Dziękujemy za uwagę, przyjemnego weekendu i do zobaczenia. Serwis sponsoruje firma Uniwers, krajowy i międzynarodowy przewóz osób Beata Mazepa, oferujący usługi przewozowe na terenie kraju i całej Europy. Jeden telefon i ruszasz w świat. Sponsorem serwisu w Obiektywie jest firma handlowo-usługowa Ryszard Czajkowski, dostawca najtańszego paliwa dla rolników i przedsiębiorców z dostawą do domu. Firma Chemifarb Wiesław Nawrót w Lubaczowie oferuje panele podłogowe, wykładziny P C V i dywanowe, chodniki, tapety, dywany, rolety, karnisze, tanią ceramikę, a także farby renomowanych producentów, takie jak Decoral, Dulux, Tikurit, Beckers czy Bondex. Do wszystkich paneli podłogowych mata gratis. Do tego stałe promocje i rabaty do czterdziestu procent. Zapraszamy! Sponsorem jest sklep komputerowy Lechkom, ulica Konery dziewięć w Lubaczowie, dostawca kas i drukarek fiskalnych w powiecie lubaczowskim. Zapewnia kompleksową obsługę, oferuje sprzedaż drukarek i kas fiskalnych wraz z oprogramowaniem, a także szkolenia z obsługi oraz przeglądy ustawowe, serwis gwarancyjny i pogwarancyjny.
Cześć, jestem Monika i studiuję gospodarkę przestrzenną w P W S T E. Tajniki zarządzania przestrzenią, zasobami naturalnymi i nieruchomościami poznaję podczas zajęć w Jarosławiu. Szczególnie interesuję się tworzeniem strategii rozwoju regionów, z czym wiążę swoją zawodową przyszłość. Obierz kierunek na Jarosław i sprawdź sam nowocześnie wyposażony kampus P W S T E.